Siema, z tej strony RZ. W dzisiejszym odcinku będziemy... Jest to kolejny odcinek z robienia, który zadymiarz szybciej rozwali sejf. Ale teraz już jest cały sprzęt, bo jest i stoper, no i też jest kartka, żeby zapisywać. Bo już był, ale są mutacje, a mutacja bo chyba dużo osób wie, no jaka jest, dobra. Więc lecimy. Dobra. Zobaczymy, jak bo pójdzie, ale coś czuję, że dobrze. I dobra. Za chwilę będę puszczał start. Dobra. Uwaga. Czas. Start. Kurde. No. Dobra, nieważne. Moment. Sorry za błąd, bo się trochę pomieszało. Zamiast na telefonie ciągle klikać, to na stoperze i... No. W sumie na ekranie nie będzie to wyświetlane, ale tam będziemy mieli i potem wyniki powiemy. No, dobra. Dobra. 3, 4. Nie wiem, ile tych walnąłem, ale dobra. I rozwalamy. 7, 50. 7,50 było. Dobra. Więc tam już zapisuję. Dobra. Zapisane. Dobra, teraz nie wiem, kogo wybrać. Dobra. Chyba teraz Piper, tak, bo Piper nie było z tego, co pamiętam. Okej, i teraz w sumie tu nie ma co wybierać. Tak z jednej strony. Dobra, więc lecimy. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Czas. Start. No to chwilę potrwa, bo jak mamy tak skakać, no to wiadomo. Dobra. Już widzę, że jest 10, 12, 3, 14 sekund. Tragedia. Dobra. I 28. 28. Tam dajmy o 10, było 28, 10 sekundy. No trochę jednak. No 20, dajmy 28. No było 28, bo tam trochę też ten. 28 było. Bo 28, 10 zatrzymałem. O, Frank. No, on bierze udział, ale no to chwilę potrwa 100%.
Dobra, no to zaczynamy. Też tych odcinków będzie tyle, że ja cię kręcę. W sumie, no, nie wiem, no. Tak z trzy. W sumie, no nie wiem, no bo trzeba wszystkie postacie oblecieć, a ich kilka jest. Dobra. Czas start. Dobra. No tragicznie idzie, powiem tyle. Jak Bibi będzie, to ja cię kręcę. Będzie takie bum bum bum, że ja cię kręcę. Można też shortsy z tego robić, no ale lepiej więcej postaci, a nie. <laughs> Trzeba tak to klikać i stop. 23, 23. Tam 23 było. Dobra. I teraz z tego co wiem, to będzie Bibi. O, teraz to będzie takie oro, że ja cię kręcę. Tylko teraz momencik, bo nie wiem, czy tu hiperdoładowania jest też. Albo dobra, bez hiperdoładowań. Dobra. Dobra. I uwaga, uwaga. Czas, start. No, tak 3 sekundy. No, tam było 3 sekundy, wiem. No, jakby to można powiedzieć, tak trochę szybko. Coś czuję, że to będzie najszybsza postać. Na razie jak tam patrzę na wyniki, to większość są równe. Frank miał 23,5. Czy tam 23? Nie, dobra, dajmy, że 23,5. No na razie wyniki to niezłe, niezłe. O, Nani. Nani w sumie może być dobra. Dobra. Leci. Moment, muszę sobie inny star power nastawić, żeby o 1000 więcej zadawał. Matko, co ja... No, nieważne. No. Żeby... Dobra. Żeby o 1000 więcej zadawał ten. Albo on ma o 1000 więcej HP. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra. Czas start. To on nie zadaje przypadkowo 9 więcej, bo jakby to... No tak, 8 sekund, 8 sekund. Widziałem, 8 sekund. No nie jest to złe, no jakby to można powiedzieć, no nie jest to źle, no. No. Teraz od razu inny stopór nastawię, żebym jakby był na solo w tym nusie, to żeby mnie z krzaków nie napadli. Nie, dobra, tylko Griff. Okej, dobra, lecimy. Też mutacje są, na przykład mutacja do Groma, no to może trochę zastraszyć, bo to trochę będzie zadawać. Trochę dużo. Najlepiej stanąć tak przy sejfie, żeby jeszcze o ścianę się ocierało, więc niech ja stanę i może kolega podejdzie. O, czas, start.
5 sekund, 5 sekund. 5, 10. 5, 10. No 5, 10 tam było. No tak 5, 5, 10, no coś takiego, ale dajmy 5, 10. 5, 10. Dam. Dobra. Napisane. No, na razie to idzie nieźle, ale teraz jest grom i boję się, co to będzie. Jeszcze z mutacją to no. No. Tam z tego co pamiętam nie ma żadnych tych, ale... Dobra. No boję się, co to będzie. To będzie takie... Pół. Dobra. Uwaga. Czas. Start. Co jest? Jednak to za dużo nie pomogło. No takie 7,40, 7,30, 7,40. Jak tak patrzę. 7, 7,40, no. Dobra. I teraz Colette. Tam na kartce jest coś napisane, bo ja też wziąłem wcześniej, że i teraz jest koletka. No nie wiem, czy to szybko pójdzie, bo jednak bez tego hipercharge'a, no to i chwilę to może jednak zająć. Przez tego hipercharge'a. No dobra, zobaczymy. Tam mam coś jeszcze robi. Dobra. No nie wiem, no to może chwilę zająć. O, ma tego skinka. Nie wiem dlaczego oni... Nie wiem dlaczego osoby te z Friends Brow. Dobra. Bliżej trochę i czas start. A tak poza tym nie wiem dlaczego dużo osób hejtuje 3, 3, 3, 10, 3, 10, 3, 10 wie. I teraz chcę to powiedzieć, że nie wiem dlaczego tak dużo osób hejtuje te skiny z Friend Brown, coś takiego. Nie wiem dlaczego dużo osób te skiny hejtuje. Przecież one są słodkie i ładne. Teraz kogo mamy? Mandy. Ona może być git, tylko że jej ult strasznie długo trwa. I to jest ten minus. Że to strasznie, strasznie długo trwa. Dobra, jak skończymy epiki, no to będzie już git. Po Mandy jest Macy's, potem Hank, Perła i Mortis. Przynajmniej na ten odcinek. Czas start. 15 kafli zadaje. 4 sekundy. Ja zapomniałem, że ona też ma taką mutację i 15 kafli. No, też jedna z najszybszych. Nieźle. Dobra. No jedna z najszybszych, no ale Bibi jednak najszybsza, jak tak patrzę na wyniki. I teraz Maisie. No tutaj chwilę może zająć to. Tak coś czuję, Maisie, Maisie. Dobra. Ja już mam ją wybraną, tam kolega jeszcze coś robi. Dobra, lecimy.
Dobra. Dobra. Najlepiej chyba sami w środku, nie wiem po co. Czas start. Dobra, lecimy, lecimy. No coś czuję, że to też może zająć trochę krócej niż Frank. No i tak trochę zajmie. Emotkę dał. No, jak zadajemy tak 5000, o. 18 sekund, 18, no 18. Dobra. I następna postać jest to Hank. I to może też pójść bardzo szybko. Chyba wiadomo dlaczego. Jakbym miał w drużynie jeszcze Amber i plus mutacja, to by było takie... To by było tak szybko to poszło, że ja cię kręcę. Dobra. Uwaga. Czas. Start. No. Dlaczego nie mówiłem? Bo... I to jest wszystko, i to jest prawda. Ja tu nic nie zmieniałem, to jest od razu puszczone. Sam się zdziwiłem, że to tak szybko poszło. Jest to sekunda 60 albo 50. Dajmy 55. Oddam 55. Będzie tak najbardziej sprawiedliwie. No. No, powiem tyle. No, jestem zaszokowany. Nie, nie, no. Nie wiem, jak do tego doszło. Teraz jest perła. Z perłą trochę może zająć. Od razu mówię, ta dwójka zadymiarzy to nie bierze udziału, no bo wiadomo. Potem jest Mortis, ale Mortisem też chwilę to zajmie. Dobra, więc lecimy. Kurczę, nie ten stop power wiem. Ja. Dobra, nieważne. Dobra. A staniemy się tutaj. I czas start. 3200 około zadaję, no więc nie za dużo. No na pewno lepiej niż Maisie. I szybciej. 9,90. 9,90 dajmy. Albo dobra, nie. Bo no jak nie, w sumie jak zatrzymałem, to było 10, 20, nie 10. No, dajmy 10, no i tyle, nie będę się robił. Dobra. Dobra, tutaj teraz będzie Mortis.
Dobra, musiałem dopisać zadymiarzy, no bo Mortis jest ostatni, no i to by był koniec odcinka, a jeszcze nie chcę tak chwilę potrwa. Dobra, więc start, żeby nie przedłużać. I od razu mówię, wyjątkiem też będzie RT, że go też będziemy brali. No bo jednak ult plus jego zwykły atak to jest, no powiem tyle, jest bardzo dobry. No i teraz uwaga, uwaga, start. 50, co ja gadam, 5,75. Dajmy. Coś takiego będzie, 5,70. Albo 70, no coś tak, 5,70. Dobra, teraz jest tam Tara. Chociaż nie wiem, czy ją brać, no bo jej ult trochę zadaje. Trochę mało. Chyba że się weźmie o na przykład jeszcze tego, co wychodzi z tej krainy i ten. No to dobra, dajmy, że Tara, no to będzie kolejny wyjątek, no bo kurczę. Moment. O. Dajmy, że to będzie ten wyjątek, ale gadżetu nie używamy. Bo to szybko pójdzie z gadżetem, więc po prostu ult i ten ludzik z ulta. Ale to i tak długo zajmie, coś tak czuję. I tak długo zajmie. Dobra. I czas. Start. No, nie idzie jakoś źle, no ale i tak będzie chyba jedna z najgorszych. Chociaż nie, w sumie coś czuję, że Frank albo Piper. 13. 13, 10 dajmy. 13, 10. Jest 13, 10. I następna osoba jest to Byron. Byron może pójść też w miarę szybko, nie będzie jakoś to długo. Dobra. Więc ja już zaczynam. Tam jeszcze on coś wybiera. Dobra. On ma tego innego skina. Nie, dużo, dużo youtuberów też go nie lubi, ale mi się on podoba. Dobra. Czas. Start. No nieźle, ale coś szczerze i tak będzie szybszy od Tary. 7,35. 7,35. Coś takiego. Dobra. Teraz Squeak. I to może mu pójść szybko. Tylko teraz jaki on miał tą. A dobra, nieważne. Nie pamiętam, jaką miał mutację, ale trudno. Dobra. Lecimy. Dobra, ten kolega wybiera. Już lecimy, dobra.
Dobra, czas, start. 4 sekundy. No, krócej niż Hank. <laughs> Hehe. No, Hank 1 sekunda. 1,55. No. Dobra. Teraz jest RT. 13 sekund miał Squeak. Dobra, i teraz RT. Dobra, RT. Gdzie jest ten RT? Dobra, nieważne, bo ja musiałem sprawdzić, bo mi się trochę pomyliło, że Squeak miał 3, że powiedziałem, że Squeak miał 13, a to Tara miała 13, a Squeak miał 4, nieważne. No, RT będzie wyjątek. Dobra. Najpierw damy ulta i czas start. No, jakby jeszcze było to oczko, to by było lepiej, ale widać, że na sejf to nie działa. No, trochę mu to zajmuje, powiem tyle, zanim mu się jeszcze ten atak naładuje. 16,70, 16,70. No, nie jest źle, no ale... No, dobra. W tym odcinku to by było na tyle, więc naura. Zapomniałem tego powiedzieć w odcinku, jeżeli... Sorry za to, że zapomniałem powiedzieć wyników, który zadymiarz najkrócej, a który najdłużej. Piper najdłużej 28 sekund, a najkrócej oczywiście Hank 1,55 sekundy.